Obecnie są realizowane dwa projekty makrocywilizacyjne. Wielki Reset i rewolucja antykulturowa. Wielki Reset jest to totalny atak na całą dotychczasową strukturę ekonomiczno-społeczną. Antykultura działa w ten sposób, że to, co było wcześniej potępione i naganne, staje się wręcz przedmiotem czczenia. Jeżeli się całemu temu procesowi przyjrzymy, to widać, że musi istnieć jakieś decyzyjno-planistyczne czarne jądro złej intencji. Obecnie są realizowane dwa wielkie projekty makrocywilizacyjne. Wielki Reset, przez który rozumiemy jakiś całościowy kompleks przemian społeczno-ekonomicznych, i rewolucja antykulturowa, też przez którą rozumiemy całokształt totalnych zmian i przewartościowań w sferze kultury. Otóż te zjawiska są widoczne, o nich się bardzo dużo mówi, o nich się dyskutuje, jednak one są rozpatrywane osobno, one są rozpatrywane w oderwaniu. I ja uważam, że jest to wielki taki podstawowy, wręcz kardynalny błąd, ponieważ te zjawiska należy traktować jako dwa nierozłączne elementy tego samego procesu. Otóż tym procesem jest budowa nowej, alternatywnej cywilizacji. Spójrzmy na ten pierwszy składnik tego procesu. Czym jest Wielki Reset? Oczywiście jest on pewnym programem ideologicznym zapowiedzianym w dwa tysiące dwudziestym roku przez Klausa Schwaba w książce COVID dziewiętnaście Wielki Reset i teoretycznie powiązanym w ogóle ze zjawiskiem kowida. W praktyce COVID na ten program ma bardzo niewielki wpływ. On jest w tej chwili realizowany w sposób totalny i praktycznie, jeżeli spojrzymy na to, czym jest ta realizacja Wielkiego Resetu obecnie, no to trzeba sobie odpowiedzieć. Jest to totalny atak na całą dotychczasową strukturę ekonomiczno-społeczną. Wszystkie główne dziedziny dotychczasowego porządku pewnych oczywistości zostają zaatakowane. Otóż po kolei pozwolę sobie wskazać na te główne punkty tego ataku. Po pierwsze, jest to atak na własność prywatną. Otóż główny postulat Klausa Schwaba polegał na tym, że mamy dojść do likwidacji własności prywatnej na rzecz różnych form najmu i dzierżawy, w tym nawet elementów ruchomych, takich jak pralki, lodówki, jakieś drobne sprzęty.
Oczywiście w tej chwili ten atak jest realizowany poprzez nakaz modernizacji energetycznej budynków, poprzez nakaz ich termoizolacji, który zmusza właścicieli nieruchomości i zmusi za chwilę do zaciągania jakichś niespłacalnych, ogromnych kredytów hipotecznych i w konsekwencji rozpocznie się proces utraty tej własności nieruchomości. Oczywiście to jest pierwsze ogniwo tego procesu. Kolejny atak, zupełnie pozoru absurdalny, atak na energetykę. Otóż celowo degeneruje się całą energetykę poprzez przejście ze źródeł tanich i wydajnych na źródła drogie i niewydajne energetyki. Dlaczego? Dlatego, że energetyka ma się stać, energia ma się stać dobrem luksusowym i reglamentowanym i to umożliwi pewne celowe wygaszanie wybranych gałęzi produkcji. Produkcja ma być generalnie w ramach wielkiego resetu bardzo zmniejszona. W konsekwencji głównie chodzi o ograniczenie produkcji dóbr konsumpcyjnych. Otóż to, to takimi postulatami się można spotkać, że tacy szaleńcy klimatyczni postulują wręcz, żeby każdy miał kilka par spodni, kilka koszul i kilka par butów, nic ponadto. Następny pole ataku. Atak na wolność dysponowania pieniądzem. Oczywiście to się odbywa poprzez zapowiadane przejście wyłącznie na pieniądz cyfrowy. Po tej transformacji będzie możliwość sterowania indywidualnie zakupami każdego człowieka, bo jeżeli będzie mógł dysponować tylko pieniądzem cyfrowym, to będzie możliwość reglamentowania tego, co on może kupić, do jakiego terminu i oczywiście można mu całkowicie będzie odciąć dostęp do pieniądza. I w tym momencie, jeżeli nie będzie istniała możliwość tworzenia zapasów pieniądza papierowego, to każdy z dnia na dzień może stać się dosłownie nędzarzem, żebrakiem. Następny atak na transport samochodowy. To służyć ma przede wszystkim odebraniu ludziom swobody przemieszczania się, poprzez oczywiście zastąpienie samochodów spalinowych samochodami elektrycznymi, drogimi i praktycznie unieruchamiającymi ludzi w miejscach zamieszkania. Następny atak na rolnictwo. Tu już jawnie się mówi o ograniczeniu w ogóle upraw rolnych poprzez ugorowanie obszarów ziemi ogromnych. To już w Holandii zaczął się ten proces. Oczywiście z tym się wiąże, o tym się dużo mówi, likwidacja hodowli, zwłaszcza hodowli bydła jako źródła metanu ocieplającego klimat. Cóż można powiedzieć, jeszcze jedna z najbardziej kuriozalnych bzdur religii klimatycznej. No, to tak jakby wyrżnięcie bydła doprowadziło do tego, że stanie się chłodniej, prawda? No, ale w konsekwencji ma nastąpić degradacja struktury żywieniowej, czyli odejście od mięsa na rzecz jakichś białek ropopochodnych i owadów. Oczywiście konsekwencją tego będzie to, że hodowla bydła zostanie zastąpiona hodowlą jakichś owadów jadalnych, no bo skądś te owady muszą się brać w ilościach przemysłowych, konsumpcyjnych.
W obszarze społecznym, no to co, co w tej chwili już się dzieje, degeneracja systemu oświaty poprzez tak zwane szkolnictwo inkluzywne. To szkolnictwo polega na likwidacji już szkół specjalnych i umieszczeniu dzieci cierpiących na niedorozwój umysłowy we wspólnych klasach z dziećmi normalnymi. To mniej więcej spowoduje to, że poziom dzieci kończących szkołę podstawową będzie mniej więcej na poziomie między trzecią a czwartą klasą obecnej szkoły podstawowej normalnej. I dochodzimy do najważniejszego, do głównego celu Wielkiego Resetu, jakim jest likwidacja państw terytorialnych na rzecz władzy światowych korporacji. Te państwa terytorialne mają być zastąpione przez jakieś struktury władzy wielkich międzynarodowych, globalnych korporacji. I tutaj KlausSchwab bardzo, że tak powiem, wyraźnie zarysował ten model, bo jeszcze parę lat wcześniej wydał książkę pod tytułem Kapitalizm interesariuszy, gdzie właśnie ten model zarządzania światem przez globalne korporacje i te korporacje rolę misyjną miałyby mieć jako, że tak powiem, ważniejszą ponad rolę ekonomiczną w ogóle. Obywatele zastąpieni by byli przez tak zwanych interesariuszy, czyli ludzi swoimi interesami powiązanymi z określonymi korporacjami. W tych korporacjach miałyby powstawać parlamenty tych interesariuszy. Taki model dość absurdalny, ale tutaj chcę zwrócić uwagę, że interes ekonomiczny korporacji miałby być w tym modelu postawiony nad interesem ekonomicznym i w tym momencie te korporacje musiałyby przyjąć no, bardzo niewdzięczną rolę, jaką w tej chwili odgrywają państwa opiekuńcze. Ale zwróćmy uwagę, że jak dzisiaj już ta misyjność korporacji jest rozwinięta. Niechby jakaś wielka korporacja spróbowała nie promować homoseksualizmu, nie promować ideologii gender, no to nie dostaną kredytów po prostu. Kolejny punkt Wielkiego Resetu, totalny monitoring. Oczywiście on działa w Chinach, związany jest z punktacją każdego człowieka, z rozpoznawalnością jego po charakterystycznych cechach twarzy. Do czego to ma prowadzić? To ma prowadzić do zupełnego novum, że tak powiem, socjologicznego, mianowicie do indywidualnego zarządzania każdym człowiekiem. I po wprowadzeniu pewnych uniwersalnych algorytmów, które umożliwia sztuczna inteligencja, i po wprowadzeniu komputerów kwantowych, to to w zasadzie będzie można mieć kontrolę nad tym, co każdy myśli, dosłownie na podstawie jego obserwacji. I teraz, żeby dojść do jakiejś tutaj konkluzji, do jakiegoś, że tak powiem, ogólnego stwierdzenia, które scharakteryzuje kształt tych przemian. Otóż to jest jeden fenomen. Obowiązuje tu jedna wspólna zasada. W każdej dziedzinie wdrażana jest alternatywa absurdalna. I to się realizuje coraz szybciej, coraz bezwzględniej I w całym tym programie obowiązuje jeden naczelny aksjomat, aksjomat degeneracji. I teraz, proszę Państwa, drugi składnik tego programu przemiany cywilizacyjnej. To jest rewolucja antykulturowa. Otóż istotą rewolucji antykulturowej jest przeprogramowanie kodu kultury. Czym jest ten kod kultury? No, ten kod kultury przeprogramowany tworzą pewne elementarne atomy kultury, geny kultury, tak to można powiedzieć, aksjomaty tej kulturze obowiązujące i normy ocenne obowiązujące w tej kulturze. Te aksjomaty, te normy ocenne układają się w osiem porządków kultury. Porządek naturalny, porządek wspólnotowy, porządek obyczajowy, aksjologiczny, religijno-duchowy, twórczy, etyczny i prawny. I teraz w każdym z tych porządków obowiązuje pewna stratyfikacja ocenna postaw i elementów. I teraz antykultura działa w ten sposób, że przebiegunowując te podstawowe te geny kultury, czyli te aksjomaty i te normy ocenne, degenerując je, odwracając je, dochodzi do tego, że te porządki kultury ulegają przebiegunowaniu. W ten sposób, że to, co było wcześniej wzorcem i normą, staje się potępione, a to, co było wcześniej potępione i naganne, zostaje ogłoszone jako wzorzec, jako norma wyższa, staje się wręcz przedmiotem czczenia. Jeżeli Państwo spojrzą chociażby na porządek obyczajowy, to na przykładzie tego porządku obyczajowego można sobie wyobrazić, jak w sposób patologiczny wszystko, co było kiedyś naganne, w tej chwili no, staje się, nie wiem, że jest sakramentalnie czczone. No to po prostu do takiego degeneracyjnego absurdu doszło. Jeżeli spojrzymy na ten model kompleksowo, otóż zarówno Wielki Reset, jak i antykultura mają zakorzenienie w ideologii marksistowskiej. To jest kolejna mutacja, kolejna wersja marksizmu. Teraz podstawowe pojęcie marksizmu to dotyczy tak zwanej formacji społeczno-ekonomicznej. I według marksizmu historycznego dotychczas było pięć takich formacji. Wspólnota pierwotna, niewolnictwo, feudalizm, kapitalizm i socjalizm dążący do komunizmu rozwiniętego. I teraz tak samo wedle tego kanonicznego marksizmu w każdej z tych formacji musi nastąpić jako warunek sine qua non zbieżność tak zwanej bazy i nadbudowy. Otóż tą bazę tworzą stosunki, tak zwane stosunki produkcji, stosunki ekonomiczno-społeczne, czyli usankcjonowania prawne, usankcjonowania twarde. Natomiast tą nadbudowę to tworzy oczywiście kultura, tworzy twórczość, ale również pewien zbiorowy światopogląd, tworzy tradycja, tworzy wiara. Jak gdyby to wszystko, w co ludzie wierzą, co ludzie myślą, co jest przedmiotem działania twórczego. To są, powiedzmy sobie, tak zwane usankcjonowania miękkie. To jest ten obszar kultury. I teraz, jeżeli spojrzymy na ten przewrót cywilizacyjny, który się obecnie dokonuje, to wedle takiego modelu jest to w sposób oczywisty budowa szóstej formacji społeczno-ekonomicznej, w tym ujęciu marksistowskim, której bazę ma stanowić ta rzeczywistość społeczno-ekonomiczna unormowana przez Wielki Reset, a nadbudowę ma stanowić na nowo uformowana kultura wraz oczywiście z na nowo uformowanym człowiekiem w tej kulturze. Jeżeli spojrzy się na kanony teorii marksistowskiej, jest to odwrócenie wszystkich norm, odwrócenie normy społecznej, odwrócenie normy kulturowej, odwrócenie normy ekonomicznej, wreszcie odwrócenie normy ludzkiej. I roboczo proponowałbym tą formację nazwać, tą szóstą formację, alternormalizmem. Alternormalizm. Atak na normalność, alternatywa w stosunku do normalności. Co w tym wszystkim zdumiewa? Otóż zdumiewa po pierwsze celowość tworzenia tych rozwiązań patoalternatywnych. Po drugie, nieograniczone środki, które skądś na to idą, skądś się biorą. I taka wręcz niepojęta bezodporowość tego walca, który się toczy. Tutaj proszę zwrócić uwagę, nie działa to podstawowe prawo marksistowskie, dialektyczne, heglowskie, które głosi, że każda akcja budzi reakcję. Natomiast tutaj dzieje się od kilkudziesięciu lat coś nieprawdopodobnego. Ten walec działa bezodporowo. Bezodporowo działa akcja, akcja, akcja i brak reakcji. Nie ma jakiegoś widocznego odporu instytucjonalnego również. Co jeszcze zdumiewa po czwarte? No, zdumiewa to, że w całym tym programie, w całym tym procesie ideologia stoi ponad zdrowym rozsądkiem. Ideologia jest świętością. W tej chwili wyłaniają się dwa pytania. Jaki jest cel tego absurdalnego projektu i jaka jest jego siła sprawcza? Celem mają być zyski wielkich korporacji, wielkich instytucji finansowych. No ale proszę Państwa, jeżeli to prowadzi do stworzenia społeczeństwa biednego, bez własności prywatnej, bez pieniądza, społeczeństwa niskoprodukcyjnego, niskokonsumpcyjnego przede wszystkim, no to bieda nie generuje żadnych zysków, ale straty. A poza tym w tym modelu właśnie, kiedy korporacje mają przejąć rolę państw i rolę państw opiekuńczych, czyli mają przejmować cały ogromny socjal, całe potężne wydatki socjalne, które w tej chwili są przez państwa ponoszone, to tak jak państwa będą popadać w strukturalne zadłużenie, ponieważ tego socjalu nie da się utrzymać bez powiększania długu publicznego, a utrzymywanie tego socjalu jest no, jednym z warunków modelu, gdzie zakłada się też pewne degeneracyjne nieróbstwo społeczeństwa. Następny cel, jaki tutaj jest stawiany, jaki jest, w którym się to tłumaczy, jakaś psychologiczna żądza władzy. Ale ten prestiż władzy jest proporcjonalny do wartości tego obszaru władztwa. Natomiast rząd nad jakąś strukturą upadłą nie jest żadnym źródłem dosytu władzy, jest źródłem splendoru. Wręcz przeciwnie, no, takie modele, gdzie władza celowo degenerowała obszar swojego władztwa, no to się zdarzały w przypadku Mao Tse-tunga czy w jakimś tam przypadku Pol Pota, ale to, to byli kompletni szaleńcy. Natomiast ludzie, którzy ten program tworzą, szaleńcami nie są. Poza tym ta władza, ona jest jakaś taka bardzo głęboko ukryta. Nie ma tutaj widocznego podmiotu władzy, nie ma tutaj widocznych, że tak powiem, emblematycznych postaci, które, że tak powiem, do tej władzy dążyły. Ta władza, proszę zwrócić uwagę, właściwie wszystkich prawie premierów i prezydentów, to jest władza marionetek, które gdzieś są po jakimiś sznurkami kierowane. Następnie cel, o którym się mówiło, ratowania świata przed zagładą klimatyczną. Nikt tak naprawdę rozsądny inaczej tych celów klimatycznych nie traktuje niż jako pewne działania groteskowe, pozorne. No i wreszcie to, o czym KlausSchwab mówił, pisząc ten swój manifest dostosowania świata do realiów pokowidowych, bo twierdził, że nowy model świata musi być stworzony, bo po covidzie świat będzie wymagał zupełnie nowego uformowania, tak strasznie się zmieni. No ale tu okazała się rzecz, rzecz przeciwna albo oczywista, że świat po covidzie okazał się takim samym światem jak przed covidem. I w związku z tym już o tym celu, że tak powiem, dostosowania świata do realiów pokowidowych to już się wstydliwie milczy. Więc po co to wszystko? Jeżeli nie dla zysków, nie dla władzy, nie dla ratowania świata. No i to sobie musimy powiedzieć otwarcie, cały ten model nie ma sensu, chyba że jest jakiś nieznany element, który jeszcze ten model spaja i ten model tłumaczy. No i tutaj taka konstatacja się nasuwa, że to wszystko się nie uzasadnia w porządku tego świata, natomiast być może uzasadnia się w porządku pozadoczesnym. I drugie pytanie, które zadaliśmy. Pytanie o siłę sprawczą, pytanie o tą pierwszą przyczynę. Bardzo wielu, no bardzo rozsądnych i mądrych publicystów cały czas, że tak powiem, upiera się przy takiej tezie, wykluczając teorię spiskową. I w takim układzie musimy przyjąć, że przyczyną tych wszystkich zjawisk jest jakieś samoistne wejście świata w jakąś ślepą odnogę ewolucyjną, jakaś pomyłka historii, jakaś przypadkowa katastrofa. No ale nie, no jeżeli się gołym okiem całemu temu procesowi przyjrzymy, to widać, że jest w tym plan i jest w tym intencja. I teraz co widzimy w takim powierzchownym pierwszym oglądzie? W takim powierzchownym pierwszym oglądzie widzimy oczywiście cały kompleks, całą strukturę sił wdrażających ten model. Na poziomie pierwszym, najwyższym są rządy, parlamenty, organizacje międzynarodowe, tam oczywiście O N Z, Unia, Bank Światowy, globalne korporacje. To jest ten poziom najwyższy. Ten poziom średni to są media, instytucje kultury, sądy, cały aparat sprawiedliwości, uniwersytety, instytuty naukowe. No i wreszcie ten poziom trzeci, najniższy, to już są celebryci, jakieś nieprzebrane morze instytucji pozarządowych, rozmaite fundacje, działacze, aktywiści. I to jest, powiedzmy sobie, jak na to spojrzymy, w całości taki swoisty agregat wykonawczy. I tutaj zastanawia jedna rzecz, mianowicie wszystkie te ogniwa, Wszyscy ci ludzie myślą to samo, mówią to samo i robią to samo i w jakimś pełnym zsynchronizowaniu i z jakąś misją zaciekłości, wręcz fanatycznie, wręcz fanatycznie. Cały czas w takim powszechnym, że tak powiem, oglądzie całego tego agregatu wykonawczego te siły, te rozmaite instrumenty sprawcze się widzi osobno. Ja proponuję, żebyśmy sobie wyobrazili taką analogię. No wyobraźmy sobie, że znajdujemy się w jakimś ciemnym pomieszczeniu, w zupełnej ciemności i w tej ciemności atakowani jesteśmy przez stado jadowitych węży. W różne miejsca, jedne tutaj na górze naszego ciała, drugie na dole gdzieś. I my te węże traktujemy jako osobne stworzenia. A tymczasem to nie są osobne stworzenia, tylko to są odnogi ośmiornicy, odnogi jakiegoś wspólnego cielska wiążącego wszystkie te odnogi w jedną całość i to cielsko jest niewidoczne. My widzimy tylko to, co nas atakuje, te macki. I czym są te macki właśnie? One są tymi ogniwami tego agregatu wykonawczego, tymi wszystkimi strukturami, które wyliczyliśmy. Natomiast nie wiemy, kto jest tym tułowiem, nie wiemy, kto jest tym cielskiem, które to wszystko spaja. I tutaj też się udziela różnych odpowiedzi. No, mówi się, że władcy korporacji i pieniądza, a więc tacy ludzie jak Gates, Zuckerberg, Bezos, Soros, Rothschildowie. Ale jeżeli tym ludziom się bliżej przyjrzymy, to są ludzie bardzo mierni intelektualnie, to są ludzie w pewnym względzie no, niesłychanie zdolni, genialni, ale zdolni do tworzenia genialnych strategii finansowych, ale nie są to ludzie zdolni do stworzenia pewnych, zwłaszcza alternatywnych strategii duchowych. To nie jest ta miara filozoficzna. A poza tym, jeżeli wszystko to są władcy tych globalnych korporacji, to tak jak powiedzieliśmy, w wyniku tego programu finalnie w tej perspektywie przejęcia odpowiedzialności za cały socjal świata przez korporacje, korporacje stracą. Też dalej będą pełniły rolę usługową w stosunku do czegoś, co nad nimi się znajdzie. Możemy powiedzieć tylko, że musi istnieć jakieś decyzyjno-planistyczne czarne jądro złej intencji. My nie zdajemy sobie do końca sprawy z tego, jak głęboko siły ezoteryczne i satanistyczne w tej chwili przenikają obecnie globalny biznes, politykę, a szczególnie bankowość. Świętej pamięci Krzysztof Karoń, kiedy mówiono o antykulturze, że jest to modernizm, on bardzo się oburzał. Mówił, nie, to nie jest żaden modernizm, tylko powtarzał, to jest marksizm, marksizm, jeszcze raz marksizm. I teraz o tym nowym porządku świata mówi się, że jest to jakaś kolejna nowa wersja liberalizmu. Otóż uważam, że nie jest to żaden liberalizm. Liberalizm był sto lat temu. Natomiast o tym, co się w tej chwili dzieje, należałoby powiedzieć trzy razy. Satanizm, satanizm i jeszcze raz satanizm.